Witam serdecznie, moje drogie raki. Przychodzę z czytaniem na miesiąc lipiec dla Waszego znaku. Teraz właśnie sąsiad zaczął wiercić, więc bardzo przepraszam, mimo że niedziela to po prostu jest wiercenie, więc bardzo Was za to przepraszam, ponieważ no, nie mam na to wpływu. Moi drodzy, jeszcze, aha, jeszcze przed Wami y, powinnam tutaj pokazać zagrożenia i szanse. Zapomniałam je wyjąć. Już wyjmuję, żeby być przygotowana na końcówkę filmiku. Dobrze. Moje drogie raki, tak jak mówię, już jest rozkład przed Wami, przed nami, przed Wami. Na końcu oczywiście szanse i zagrożenia, tak, dla in, tak jak dla innych znaków, żeby było sprawiedliwie. I już Wam przybliżam, jakie macie karty na ten lipiec, ponieważ widzę prześwietlenie. Siódemka ognia, królowa powietrza, cesarz, paź ziemi, piątka powietrza, sprawiedliwość, ósemka wody, rycerz ognia, szóstka wody, dziewiątka wody, królowa wody, dwójka wody i mag, doświadczenie życiowe i królowa ognia. Moje drogie raki, zaczynamy w takim razie od początku, żeby nie przedłużać. Pierwsze informacje to siódemka ognia, królowa powietrza i cesarz. I tu macie informację, że niestety, ale mogą być jakieś konflikty bądź kłótnie z takim właśnie cesarzem. Czyli może być to wasz mąż, może być to wasz szef, może być to wasz brat, tata, yy, dziadek, jakiś mężczyzna w waszym otoczeniu, tak? Natomiast jeżeli jesteś mężczyzną rakiem, to również tutaj pokazuje mi się konflikt z taką osobą, bądź to ty będziesz, mój drogi mężczyzno, raku, wszczynał konflikty w miesiącu lipcu, co jest niepotrzebne. Dlatego, że tutaj królowa powietrza mówi mądrze i dojrzale wyjdź z jakiegoś konfliktu. Najlepiej chodzi oczywiście tutaj o pojednanie się i pogodzenie, natomiast tutaj jest powiedziane, żebyś nie robił wetu za wet, albo żebyś nie pobudzał agresji w drugiej stronie. Czyli wiadomo, że jeżeli dwie osobowości się spotkają, gdzie jedna jest powiedzmy taka buntownicza i taka bojowa i druga jest bojowa, no to wychodzi z tego jeden wielki harmider. Jeżeli my jesteśmy bojowi, a trafimy na osobę, która w ogóle jest mało konfliktowa, no to wtedy to się jakoś, że tak powiem, rozejdzie po kościach. Natomiast moi drodzy, no tutaj jest pokazane, żebyś naprawdę dojrzale i mądrze podszedł do jakiegoś konfliktu bądź do jakiejś sytuacji zaognionej, która będzie miała miejsce w lipcu, tak? I to może być właśnie osoba z cesarza, która będzie po tej drugiej stronie, czyli może być szef, może być partner, może być narzeczony, tata, brat, yy, mąż, tak? Albo po prostu yy, każdy osobnik męski w Twoim życiu, chyba że Ty jesteś rakiem mężczyzną, to wtedy jest powiedziane, żebyś Ty nie wszczynał takich kłótni i nie robił takich atmosfer, które będą niewygodne dla drugiej strony, dlatego że to się może skończyć źle, jeżeli na przykład jesteś bojowy i ta druga strona też jest bojowa. Bojowa. Wiadomo, agresja rodzi agresję i to jest bardzo znana zasada i tutaj nikomu nie trzeba tego tłumaczyć, ale tutaj jest powiedziane, dojrzale rozwiąż jakąś sprawę konfliktową, która może mieć miejsce w lipcu, albo już ma miejsce, a w lipcu będzie Ała, przepraszam. <laughs> Ugryzłam się w język, przepraszam Was, a widzicie? Ugryzłam się w język. Czyli Wy też musicie się ugryźć w język przed podjęciem jakichś słów, które mogą wyjść z Waszych ust. Widzicie? Wszystko jest po coś. Właśnie się ugryzłam w język. Przy tym, o, o czym mówimy. Czyli ugryź się w język zawczasu, żeby nie wypowiedzieć słów, które będą zapalnikiem do większej sprawy. I to jest dla Was przesłanie odpowiednie. Dobrze, idziemy dalej. Paź ziemi, piątka powietrza i sprawiedliwość. No i tutaj jest bardzo złożona informacja, dlatego że widzę minimum dwa scenariusze. Pierwszy scenariusz jest taki, że Wasze dzieci mogą mieć problemy z prawem. No niestety, wiem, że to się niefajnie słucha, ale takie sytuacje też mają miejsce. Nie mówię, że jakieś nie wiadomo jakie, ale może będą jakieś takie, powiedziałabym, utarczki z policją albo takie, powiedziałabym, no przewinienia małego kalibru, ale jednak mogą być z tego konsekwencje. Moi drodzy, no właśnie Wasze pociechy mogą Wam przysporzyć kłopotu, właśnie w postaci takich spraw, powiedziałabym, sądowych bądź urzędowych, które będą w konsekwencji dla nich do, przede wszystkim do, ojej, co ja powiedziałam? No będą to konsekwencje urzędowe bądź takie, powiedziałabym, administracyjne dla Waszych dzieci. Ale dla Was może być też sytuacja taka, że macie karmę na finansach w miesiącu lipcu. Czyli te finanse mogą nie być tak dobre jak zawsze, mogą być słabsze, może być mniej pieniędzy, może być mniej wynagrodzenia. No tutaj możecie niektóre raki, niektóre, tak, bo wiadomo, że to nie dla wszystkich, możecie być pod wpływem karmy na finansach. No nieraz tak bywa, tak? Są to rzeczy, powiedziałabym, okresowe, ale nieraz się tak zadziewa, że po prostu karma na finansach w danym miesiącu się pojawia w da- u danego znaku. Moi drodzy, tutaj możecie mieć troszkę mniej dochodów, możecie odczuć, że ta stabilizacja finansowa troszkę uległa, powiedziałabym, pogorszeniu, tak? No i niestety, ale to, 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 to tak wygląda, ale pamiętajcie, że to tylko cztery tygodnie. Cztery tygodnie, później mamy sierpień, więc energie już są totalnie inne. Dobrze, ósemka wody, rycerz ognia, szóstka wody. Teraz chwilkę muszę się zastanowić. Moi drodzy, i to jest bardzo indywidualna, bardzo, ale to bardzo indywidualna informacja, którą teraz powiem. Jeżeli jesteście rakami, które y, przede wszystkim rozwijają się duchowo, w ósemce wody jest to pokazane, to żeby ruszyć dalej, musicie y, jak gdyby nie tyle przepracować jakąś przeszłość, chociaż być może też, ale wrócić pamięcią do spraw z przeszłości bądź dzieciństwa, które mogły Cię bardzo zablokować na obecny rozwój duchowy, bądź po prostu ten rozwój duchowy poszedłby o wiele szybciej, gdyby nie te sprawy, które może jeszcze nie są ułożone w Twojej głowie.
Może coś ciężkiego się zadziało w Twoim dzieciństwie albo w Twoim y, po prostu y, w latach wstecz, tak? No bo wiadomo, że karta szóstki wody jest kartą przeszłości, ale nie musi być to Wasza y, przeszłość, gdzie byliście dziećmi, bo może być to przeszłość dziesięć lat temu, więc jeżeli masz na przykład pięćdziesiąt lat, to dziesięć lat temu miałeś czterdzieści i to wcale nie było dzieciństwo, ale już jakieś sytuacje mogły się ciężkie zadziać, które przede wszystkim wpoiły Ci pewne programy, to jest raz, i które Cię bardzo obciążyły i skrzywdziły w życiu. I to jest jak gdyby taka blokada w postaci rzeczy z przeszłości, które cały czas są w Tobie blokadą i nie pozwalają Ci na tak szybki rozwój albo spektakularny rozwój duchowy, albo po, doszedłeś do ściany, że rozwijasz się duchowo, ale dalej nagle coś się zatrzymało. Więc musisz się przypatrzeć, drogi raku, swoim rzeczom z przeszłości, jakimś traumom, jakimś krzywdom, których przede wszystkim doświadczyłeś, bo może tam jest jeszcze coś niezałatwione, tak? Na poziomie głowy bądź po prostu fizycznie coś jest niezałatwione. Nie przebaczyłeś, nie rozpracowałeś tej sytuacji w odpowiedni sposób, nie wyciągnąłeś wniosków, coś jest na blokadzie z przeszłości bądź dzieciństwa. W rozwoju duchowym to się będzie odbijało. Natomiast nie, nie dla wszystkich. Od razu powiem, że nie dla wszystkich, bo po pierwsze nie wszystkie raki się rozwijają duchowo, a po drugie niektóre raki mogą się rozwijać i idzie im, im świetnie, tak? I nie mają żadnych blokad i oni, one to czują, że nic nie stoi na przeszkodzie. Dobrze, idziemy dalej. Dziewiątka wody, królowa wody, dwójka wody. Ojej, ale piękne karty. Moje drogie raki, w miłości po prostu jesteście jednymi wielkimi zwycięzcami. Zobaczcie, jakie macie karty. Przepiękne. Dziewiątka wody, królowa wody i dwójka wody. To jest y, przede wszystkim spełnienie w miłości ze swoją bratnią duszą. Niektóre raki już mają przy sobie taką osobę i po prostu w miesiącu lipcu będziecie odczuwali, że to jest ta osoba, że to jest wasza bratnia dusza, że kochacie, że jesteście kochani, że wszystko jest na najwyższym poziomie pięknej miłości, ale inne raki po prostu mogą poznać taką osobę. Dopiero mogą poznać. Jeżeli jesteś singlem, to możesz poznać taką osobę, która poruszy twoją, twoje serce do granic możliwości, bo to jest twoja bratnia dusza, dwójka wody i będzie to miało wpływ na twoją stabilizację uczuciową i na twoją satysfakcję uczuciową. Moi drodzy, możecie spotkać przepiękną miłość na swojej drodze w postaci twojej bratniej duszy, tak? Natomiast jeszcze jedno, jeżeli jest, jesteście w związkach i nie, nie jest wam w ogóle po drodze, żeby wchodzić z jakąś nową osobą, to tutaj owszem, też może się zamanifestować twoja bratnia dusza, która jak gdyby wpłynie na twoją miłość, ale nie w sposób damsko-męski, tylko będzie to takie, taka relacja pełna empatii, takiej miłości braterskiej, miłości takiej, powiedziałabym, bezgranicznej, znaczy nie bezgranicznej, tylko na B. Nie bez, ojej, słowo mi uknęło. Miłość yy, Bezwarunkowa, właśnie, bezwarunkowa, moi drodzy. <coughs> Przepraszam. Miłość bezwarunkowa objawia Ci się, drogi raku, w lipcu za sprawą osoby, która wchodzi w Twoje życie, to jest Twoja bratnia dusza. Albo jest to poziom damsko-męski, albo jest to poziom po prostu interakcji z drugim człowiekiem i to będzie bardzo wzniosłe i bardzo wartościowe w Twoim życiu i Ty to będziesz tak odczuwał, więc tutaj bratnia dusza jest na horyzoncie w lipcu i może przyjść wraz do Ciebie wraz z pięknymi doznaniami, które będziesz odczuwał w lipcu. Dobrze, dalej mamy maga, doświadczenie życiowe i królową ognia. I tu jest informacja, że tak jakby pod koniec lipca albo w połowie lipca, w zależności jak te energie się oczywiście ułożą, dostajesz takiego kopa energii, takiego powera do działania w swoim życiu, że to się w ogóle nie mieści w głowie. Dlatego, że masz kartę maga, czyli bierzesz życie w swoje ręce, masz kartę doświadczenia życiowego, czyli to, co, co chcesz zrobić, bądź za sprawą tego, co zrobisz, dokonujesz jakiegoś przełomu swojego życia, który być może będziesz widział za kilka lat, że akurat w dwa tysiące dwudziestym pierwszym w lipcu coś zrobiłem, jakąś działa, działanie zrobiłem, jakąś decyzję podjęłem i na przestrzeni lat widzę, że to y, zmieniło moje życie o sto osiemdziesiąt stopni, coś takiego. I królowa ognia, czyli przede wszystkim inwestujecie w swoją pewność siebie, jesteście pewni siebie, jesteście pewni swojej siły, działacie i wiecie, że osiągniecie to, co chcecie. Macie naprawdę, moje drogie raki, takiego powera, macie taką siłę przebicia, którą sobie sami wypracujecie i co najlepsze, ona nie będzie od początku lipca, na początku lipca niekoniecznie, a tutaj tak mniej więcej od połowy albo ostatni tydzień lipca nagle po prostu power, jakby was wystrzelili z procy i z taką prędkością zaczynacie działać w swoim życiu bardzo rozumnie i bardzo pożytecznie, a nie tak na łapu capu, bo to jest naprawdę jakiś przełom w Twoim życiu nastąpi poprzez Twoją postawę, Twoje działanie i Twoje podejście do pewnych rzeczy. Więc pięknie, naprawdę pięknie, tak jakby raki, y, które zawsze są, że tak powiem, w swojej głowie gdzieś, yy, znaczy niektóre raki po prostu mają małą pewność siebie, tak, i uważają, że zawsze gdzieś tam z tyłu stoją i same się na te tylnie miejsce sadzają, mimo że nikt inny ich tam nie sadza. A teraz nagle jesteście w pierwszym rzędzie. Zdecydowanie, moje drogie raki, to naprawdę super, naprawdę super. Dobrze, zagrożenia i szanse. W zagrożeniach dziesiątka powietrza, czyli tak naprawdę wychodzicie z jakichś niefajnych energii, które były z Wami ostatnimi czasy albo latami wręcz i koniec jakiejś trudnej sytuacji w, twojej, w Twoim życiu, drogi raku. Wiecie? Znaczy, wie, przepraszam, <laughs> wiecie, drogie raki? Też dla niektórych raków jest to wyjście z nałogu, ale to już dla niektórych. Może miałeś jakiś nawojk, może z tym walczyłeś i może po prostu w lipcu albo się z tym rozprawisz ostatecznie, albo w lipcu tak naprawdę y, zaczynasz z tym walczyć, z jakimś nałogiem. Natomiast w szansach macie siódemkę wody. Siódemka wody mówi o tym, że masz bardzo dużo y, jak to powiedzieć? W miesiącu lipcu będziesz miał bardzo dużo y, okazji i szans wokół siebie, tylko wa- warto by było to zauważyć, tak? Bo los da Ci bardzo dużo szans i, y, i y, okazji, żebyś po prostu y, polepszył swoje życie, poprawił swoje życie i uszczęśliwił so- siebie w ten sposób. Ale również w siódemce wody jest powiedziane, że jeżeli na przykład będziesz miał chwilę zwątpienia albo nie będziesz wiedział, jak wyjść z jakiejś sytuacji, to ta karta mówi Ci, że masz więcej, yy, większe pole manewru niż Ci się wydaje. Masz większe, więcej możliwości niż Ci się wydaje na pierwszy rzut oka. Ale tutaj jest naprawdę dużo szans i okazji, które będziesz miał jako, yy, no jako dar z odgórny, tak? Tutaj naprawdę dużo szans i okazji przychodzi do Ciebie w miesiącu lipcu, tylko należałoby to naprawdę zauważyć i spożytkować, bo to nie będzie jedna okazja, moim zdaniem. Tutaj naprawdę jest wielość, pokazana wielość, siódemka wody, więc możesz i z tej, z tej strony coś dostać od losu, i tutaj, i tutaj, i tutaj. Może być to naprawdę taka obfitość, jeżeli chodzi o dary, które dostajesz odgórnie w miesiącu lipcu i Ty to możesz faktycznie poczuć, tak? Na, na przykład pierwszej okazji możesz nie zauważyć, wiadomo, ale już drugą, trzecią, duże szanse, że zauważysz. A że tu będzie wielość okazji, to zawsze któraś tam zostanie przez Ciebie wyłowiona i zaobserwowana. Więc moje drogie raki, trzeba z tego korzystać, bo naprawdę tutaj macie przychylność losu w miesiącu lipcu dla Was. Dobrze, to by było na tyle w takim razie. Pozdrawiam serdecznie, Oliana.